No cześć, dzień dobry. No i wschód słońca na Westfalii jakiś całkiem inny. Naprawdę, to jest inny świat. Niby ta sama kraina, to same państwo, niewielkie odległości od siebie, a wszystko wygląda inaczej. Ludzie inaczej jeżdżą samochodami, inaczej się zachowują ludzie na ulicy, inaczej mówią, bo nie mówią serwus, tylko mówią halo. Jest tutaj duża różnica. Wystarczy przejechać 500-600 kilometrów i mamy wrażenie, że jesteśmy w innym kraju. Jakby bardziej spokojnie, te trasy landowe są jakby nieco szersze, ale za to z większymi dziurami niż na przykład na Bawarii czy w innych landach. Ciekawe doświadczenie, a zachód słońca, a czyli ten to jest wschód słońca, zachód słońca, nie widziałem zachodu słońca, ale wschód słońca jest magiczny.